Fit Up. Piękna sylwetka. Zdrowie i relaks. Zasłużony wypoczynek. Coś tylko dla Ciebie. W jednym, tym samym miejscu. Fit Up. Tylko dla kobiet. Barlickiego trzydzieści pięć. Pierwsze piętro.
Sponsor programu Fit Up Aerobik.
Fit Up. Piękna sylwetka. Zdrowie i relaks. Zasłużony wypoczynek. Coś tylko dla Ciebie. W jednym, tym samym miejscu. Fit Up. Tylko dla kobiet. Barlickiego trzydzieści pięć. Pierwsze piętro.
Sponsor programu Fit Up Aerobik.
Was wszystkie, drogie klubowiczki, naszego zresztą ulubionego klubu Fit Up i nasze solenizantki piękne, jak zawsze zgrabne, prowadzące, nasze Katarzynki. I pozwólcie, że w imieniu swoim i Was wszystkich złożę naszym drogim Katarzynkom serdeczne życzenia wszystkiego, co się szczęściem zowie, dla Was każdej z osobna. Dużo cierpliwości macie i prosimy o jeszcze. No i wszystkiego dobrego.
I teraz mamy niespodziankę.
Ja jeszcze chciałam coś powiedzieć, ponieważ jestem tutaj najnowsza, to w charakterze wkupnego mam dla swoich koleżanek białej i czarnej małe prezenty. Proszę bardzo. Bardzo proszę, żebyście odpakowały, bo to są pre- prezenty jak najbardziej na temat. Zbliżają się zawody T M T. Żebym się nie czuła pokrzywdzona, to dla siebie też mam. Także teraz jesteśmy podpisane. Jakby ktoś miał wątpliwości, to można spojrzeć na koszulkę. Dziękuję.
A nie, żeby nie było, jest. Dziewczyny, Kasia szef, to mi się podoba.
Dziewczyny, żeby wszystkie wiedziały, co dziewczyny dostały, to pozwolę sobie też pokazać.
Czyli będziemy od dzisiaj ubrane. Wszystkie takie same.
Tak. Tak, wszystkie takie same. Dobrze.
Możecie się zamienić.
Nie, nie będziemy się bić.
Kasia, skończysz zajęcia, może ubrać druga Kasia. Tak. Ekonomicznie. Ekonomicznie.
Ja oczywiście w imieniu wszystkich Kasiek, które znajdują się na sali, no i oczywiście tych moich, chciałabym podziękować bardzo serdecznie za przybycie, bo bez Was nie byłoby tej imprezy i to jest dla nas najważniejsze. Chciałabym z całego serca podziękować Wam za przybycie i za to, że zorganizowałyście dla nas tak wspaniałą imprezę. Nie po raz pierwszy, bo jest to już kolejna impreza Katarzynki, którą spędzamy wspólnie z klubowiczkami. Jest to dzień szczerze dla nas najwspanialszy, bo jesteście z nami, pokazujecie, że to wszystko, nad czym pracujemy, nie idzie na marne. Nie tylko ćwiczymy w klubie, świetnie się bawimy, ale także i spędzamy czas poza klubem. Zawsze o nas pamiętacie, zawsze z nami jesteście i to jest dla nas chyba najważniejsze. Są z nami też dziewczyny z Rawy Mazowieckiej i ja chciałabym <laughs> przy okazji serdecznie ich przywitać i podziękować za przybycie. Jest to dla mnie też bardzo ważne, bo tak jak widzicie, nieważne jest, w której stronie, gdzie jesteśmy, gdzie się znajdujemy. Tak naprawdę integracja, to, że razem wspólnie ćwiczymy i spotykamy się poza, jest najważniejsze. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za przybycie, za wspaniałe nagrody,
Fit Up. Piękna sylwetka. Zdrowie i relaks. Zasłużony wypoczynek. Coś tylko dla Ciebie. W jednym, tym samym miejscu. Fit Up. Tylko dla kobiet. Barlickiego trzydzieści pięć. Pierwsze piętro.
Sponsor programu Fit Up Aerobik.
które będą z Wami przez cały, cały czas. Właśnie wtedy, kiedy będziemy Was piłowały, kiedy będziemy na Was krzyczały, kiedy będziemy mówiły jeszcze osiem. Te koszulki zawsze z nami będą, zawsze będą przypominały nam o Was, o tym wspaniałym dniu, o tym, jak bardzo nas kochacie, jesteście z nami i to serce, które Wam dajemy, ono wraca szczerze do nas. To jest takie najważniejsze. Bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję za wspaniałą imprezę. Dziękuję organizatorowi za piękno, pięknie przygotowaną salę, za dekorację, za to, że będziecie miały wspaniale podane posiłki. Dziękujemy również osobom, które znajdują się przy bufecie i będą robiły dla nas przepyszne drinki. Pozdrawiamy Michała i Olę, bo bez nich ta impreza też nie byłaby tak bardzo wesoła. Tak naprawdę wszystkim, wszystkim, którzy tutaj są. Jest ze mną też moja mama, Ewa.
Ja z tego miejsca, ja z tego miejsca też chciałabym jej serdecznie podziękować za to, bo bez niej nie byłoby mnie, a beze mnie nie byłoby tego wspaniałego klubu, nie byłoby takich wspaniałych instruktorów, które są ze mną, otaczają mnie wspaniali ludzie i to cieszy mnie najbardziej. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście dzisiaj z nami. Dziękuję za wspaniałą imprezę.
A teraz zapraszamy do stołu. Dziewczynki pojadły. Nie zapytam, czy popiły, ale możemy się zabawić i zatańczyć. I zapraszam na parkiet. Ale wszystkie bez wyjątku. Ale nikt nie siedzi przy stołach. Halo, sexy! Sexy! Nie siedzimy przy stołach.
Dobra, możemy? Dobra, idziesz, idziesz. Czekaj, nie gdzie w którą stronę? Prosto idziesz. Prosto, prosto idziesz, prosto, idziesz, idziesz, idziesz. Prawo, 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 dawaj, dawaj, tu za mną, za mną, za mną, dawaj, dawaj, dawaj. Prosto, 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 prosto. Lekko w lewo, dawaj, prosto, dawaj, prosto, prosto, prosto.
Ja się
Dawaj, prosto, prosto. Ja pierdykam, dobra. Dobra, dawaj, prosto, prosto.
Tutaj, Kasiu, tu.
Lekko w prawo, yy, prawo, prawo. Jeszcze raz, tak? Matko, dobra, dawaj, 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 dawaj. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Ciepło, ciepło. Słuchaj, słuchaj. Prosto, dawaj, teraz do mnie, tu dawaj. Lekko w prawo. Dobra, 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 już, dobra, dawaj tu, dawaj, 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 dawaj. Dobra, dobrze idzie, dobrze idzie. Możemy to naprawdę szybko. Dobra, dobra, gadam, gadam, cały czas gadam, gadam, gadam. Raz, dwa, trzy, jeszcze osiem. Dawaj, czekaj, uwaga, krzesełko. Dobra, dobra, dawaj, prosto do mnie. Prosto. Dobra, dobra. Dobra. I teraz prosto walimy, dawaj, szybko, dawaj, szybko. Teraz już nic przed tobą nie ma. Dawaj. Dawaj. A czekaj, my jakiś kij mamy. A my jakiś kij mamy.
Czekaj, czytaj, co tam było.
Czekaj, stój, stój. Kij, kij poprosimy. Czekaj. Łapki.
Mam.
Masz? Prosto. O, dobra. Kij do dołu. Noga do boku. Noga.
Ale nie mówiłaś, że siadamy na krzesełku.
Dawaj, kij do dołu.
No.
Noga do boku. Obojętnie która. Dobra. Wstawaj. Wstawaj, dobra, już. Już. Kij w górę. O! Uwaga, bo on idzie spokojnie.
O Boże,
Przechyl się w, w kuckach. Przechyl się w kuckach. Nie wiem, co to znaczy. Kucki. Do przodu. Do przodu. Czekaj, kucki! W przód i do tyłu. Dobra, niech jej będzie.
Czyli tak?
Dobra, dobra.
To było tak.
Teraz trochę tutaj dawaj. Tu, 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 tu.
O Boże, będzie sprzątanie, widzę.
Dawaj, jeszcze kawałek. Dobra, stój, stój. Przed sobą masz prezent. Zostaw, zostaw, zostaw.
Ja prezent chcę.
Szukaj ustami.
Gdzie?
Dobra. Łap wstążkę.
Nie czuję.
Wstążka. Dobrze, dobrze jest. Czekaj, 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 czekaj. Ja muszę trochę... Tu. Łap ją. Ciągnij. Mocno. Jeszcze. Jeszcze. Dobra, poszło. Dobra.
No, mogę opuścić?
E, e, pęk się zrobił.
Ej.
Zębami.
Jak już rozwiązałem.
To może być.
I tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na niebo. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Do góry? Do góry na takim sznurku?
Idź po sznurze. Łap linę. I do dołu.
Teraz do dołu.
Teraz do dołu.
Niżej,
Niżej, niżej. Zejdź do Zostajesz w kucki, tak.
niżej.
Zostań.
Okej.
I teraz uwaga, najważniejsze.
No, puszczasz ją. Puszczasz ten sznurek już.
Dobra.
I teraz uwaga, najważniejsze. Posłuchaj mnie uważnie. Skacz do krzesła.
Jakiego krzesła? Jakiego krzesła?
Góra, góra, góra.
Już. I teraz do góry.
Skacz.
Do góry. Jak to do góry? Do góry.
I do przodu, i do przodu, i za mną, za głosem, za głosem, halo, za głosem.
Ale prawo, lewo, lewo, moje.
Lewo, lewo, idziesz, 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 w lewo, w lewo, idziesz prosto, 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 prosto. Teraz musisz obrócić się kółeczko, zrób, dookoła, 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 dookoła. Dobra, dobra, dobra. Idziesz za mną, dalej, dalej. Prawo, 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 prawo.
Ale w zębach miała jajko trzymać.
A, w zębach. O Boże. A może pomiędzy nogami? Będzie lepiej.
To może inne jajka.
Prosto.
To poproszę kiełbaskę.
Trzymaj w rączce, w rączce trzymaj. Tak? W rączce. No, dawaj, dawaj. Idziesz prosto, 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 prosto. Prosto. Prosto, idź, idź prosto. Za mną, za mną, za moim głosem. Za moim głosem idź. Idź za moim głosem. Stój, stój. Teraz musisz wcelować jajkiem w moje usta.
Kieruj.
Stella ma dobrego!
Czy to już? Nie, to jeszcze nie wszystko. Odkładamy łyżeczkę, yy, przekazujemy ją dla koleżanki, dziękuję. Idziemy prosto, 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 idź, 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 idź. Tu, tu, yy, w prawo, w prawo, w prawo. Stój! Stój, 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 yy, niżej, niżej, jabłko.
No. Ona musi dwa razy przynajmniej.
ugryźć jabłko.
Bez rąk, bez rąk.
Dwa razy. Bez rąk. Nie bujaj! Kaśka buja. Kaśka buja jabłkiem. Nie utrudniaj! Nie utrudniaj! O! Łap, łap, łap. Nie, rączki do tyłu, do tyłu rączki.
Delikatnie, no co
Delikatnie.
Delikatnie. Przekrójcie jej na pół!
Kasia, wgryź się, wgryź się! Brawo!
Ale jeszcze raz! Czekaj, czekaj, ale bez
Ale nie, ale bez książki, dobra? Nie. Bo, bo to nie, to nie.
Ciężko strawić.
Ale bez emocji, bez emocji.
Spokojnie, spokojnie,
spokojnie, no. Czekaj, no a, ugryź już.
Teraz się musi schylić.
Niżej,
niżej, niżej.
Niżej.
Proszę bardzo.
Ja pragnę jej, bo pragnę jej, o, ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Fit Up. Piękna sylwetka. Zdrowie i relaks. Zasłużony wypoczynek. Coś tylko dla Ciebie. W jednym, tym samym miejscu. Fit Up. Tylko dla kobiet. Barlickiego trzydzieści pięć. Pierwsze piętro.